Witajcie. Dzisiaj mieliśmy zrobić sobie bidadanie za 3 zł razy 6, <laughs> bo robimy dla całego zespołu. Do tego dodamy jeszcze ser i pokażemy Wam, co fajnego z tego wyjdzie. Co to jest, jak smakuje. Wrócimy do Was po przerwie. To trzeba intensywnie mieszać. Na 6 paczek powinniśmy użyć około 3 litrów wody.
Właśnie nie łapię w tym rzecz.
Dobra, chwileczkę nam się to już gotowało. Dobra. Będzie takie fajne, serowe. Fajnie jest te saszetki zrobić tak pojedynczo, góra dwie, bo na 6 saszetek to trzeba proporcje troszeczkę pokombinować, pościemniać. Jak widzicie, trzeba to intensywnie cały czas mieszać. Dobra, to już się tam robi. A teraz jeszcze dosypiemy sera nam. Mieszamy, gotujemy, mieszamy. Przy takim garze to musicie od samego dołu chochlować, bo później się okaże, że wasze jedzonko nie jest zrobione tak, jakbyście chcieli. Albo odpukać na dole się przyfajczy i będzie wam psuło całokształt. Zawsze możecie dodać odrobinę mąki, jak uważacie, że jest za dużo wody i to zagęścić, ale sam ser jak się zaraz zacznie łączyć, to będzie inaczej. Dobra, wracamy do Was po przerwie. Tutaj Daniel kontynuuje moje dzieło zniszczenia i tworzy jedzonko urodzinowe dla Ani. No, taka trochę zupa serowa się zrobiła nam, ale będzie to dobre.
Dawaj tutaj michę. Stryk. Bierz. Później będą dokładki. O. No przybliż, przybliż. O. Ej, to się ruszy. Dobra. Kosztujemy, patrzymy.
Rekin, wiesz?
Dla mnie bomba.
No jest takie chyba.
Fajnie, bo ten ser się fajnie połączył z tym. A teraz zobaczmy. A nie, bo tego szczura z tyłu nie pytamy. No, szczurem. Przebiera się za szczury.
A ten.
Protogen szczur, jednorożec.
Jak smakuje?
No dobra.
Tu już zoom. No, to danie miało kosztować 3 zł. <laughs> Wyszło jakieś 30, jak nie więcej.
Bez przesady.
Więc moim zdaniem jest fajne, tylko trzeba to dobrze wymieszać. Pozdrawiamy Was serdecznie.